Budujemy Sportowy Kraków to program realizowany przez Zarząd Infrastruktury Sportowej w Krakowie, dzięki któremu w mieście powstają nowoczesne kompleksy basenowe, hale dla klubów i szkół, wielofunkcyjne boiska z bezpieczną nawierzchnią czy obiekty specjalistyczne, jak na przykład strzelnice. Jednym z jego elementów jest cykl Pędem do hali. W zapomnienie odchodzą ciasne i wyeksploatowane salki gimnastyczne, a w ich miejsce pojawiają się nowoczesne budynki dające szerokie możliwości pod kątem różnorodnych zajęć i treningów. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego Z I S zrealizował dwanaście tego typu inwestycji. Wśród nich hala stulecia K S Cracovia wraz z Centrum Sportu Osób Niepełnosprawnych przy Alei Focha, hala sportowa przy Szkole Podstawowej numer siedemdziesiąt cztery przy ulicy Branickiej, hala namiotowa Łukowa T S Tramwaj przy ulicy Praskiej, hala przy Szkole Podstawowej numer sto pięćdziesiąt jeden przy ulicy Lipińskiego. Obecnie budowane są między innymi hala przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia sześć przy ulicy Krasickiego, hala przy Szkole Podstawowej numer osiemdziesiąt dziewięć na osiedlu Piastów, hala przy dziewiątym Liceum Ogólnokształcącym przy ulicy Czapińskiego. W najbliższych latach rozpocznie się realizacja kolejnych sześciu inwestycji.